Sposoby przygotowywania psa do radzenia sobie w noc sylwestrową i w nowy rok, co nam będzie podpowiadało, że pies się stresuje. Często taki lęk będzie się objawiał w postaci drżenia, uciekania, chowania się w różnych takich zaciemnionych miejscach, czy całkiem też wręcz przeciwnie, nadmiernego szczekania, reagowania na te huki, oswajanie psa z różnymi głośnymi dźwiękami. Przygotowanie takiego komfortowego miejsca, bezpiecznego, na przykład może to być klatka kenelowa w domu. Jak chodzi o spacery z psem właśnie w Sylwestra, nawet nie już samym wieczorem, tylko tak naprawdę cały dzień lub nawet kilka dni wcześniej, wykorzystywanie akcesoriów, które nam pomogą w uspokojeniu psa. Wezmę Wam tutaj uszy Kapiego, żeby było trochę widać. U niektórych psów to się sprawdzi. Warto próbować. Super wygląda. Stosowanie feromonów. Preparaty z naturalnymi składnikami, konkretne leki uspokajające, które mogą pomóc psu się wyciszyć i po prostu lepiej przeżyć tego Sylwestra. Psy na dworze, w budzie czy w kojcu. Co zrobić, kiedy przychodzi Sylwester, kiedy przychodzi najbardziej wyczekiwana przez wszystkich 24 północ?